Cześć, tu Kasia Lenart, Angielski w pracy z humorem. Jestem doktorem filologii angielskiej i pomagam Wam w mówieniu po angielsku w pracy i w przygotowaniu do rozmowy o pracę po angielsku. Jeśli używasz angielskiego w pracy, to prawdopodobnie często używasz słówka event, wydarzenie, event. I prawdopodobnie, mówiąc po angielsku, wymawiasz je błędnie. Po polsku e, mówimy event, więc akcentujemy pierwszą sylabę. Natomiast po angielsku koniecznie musimy powiedzieć event, czyli zaakcentować drugą. Inaczej native speakerzy nas nie zrozumieją. Podam przykładowe zdania. E, mamy dużo eventów z udziałem zagranicznych gości. We host a lot of events with foreign guests. Events. We host a lot of events. E, I kolejne zdanie przykładowe. Nienawidzę eventów, e, na których muszę przemawiać. I hate events where I have to speak. I hate events where I have to speak. Więc pamiętajcie, po polsku akcent, akcentowana sylaba nie jest tak ważna. Po angielsku dla native speakerów jest kluczowa, żeby zrozumieć. So remember, it's an event. Event, second syllable is stressed. See ya, have a good day.